Cześć, witajcie, słuchajcie, kilka słów o mojej ładowarce, można już tak to nazwać, bo ja ją robię wyłącznie, tylko i wyłącznie dla siebie. Można powiedzieć pierwszy raz, odkąd je w ogóle buduję. Zawsze na zamówienie, zawsze dla kogoś, a teraz robię dla siebie. Dziwne to uczucie, no ale tak jest. I to będzie konstrukcja będzie zbliżona do tych, co na początku robiłem, także trochę omówię o tej konstrukcji, bo będzie trochę prostsza niż ta, co wychodziły ostatnie ładowarki. Także od czego tutaj zacząć? Przede wszystkim od tego, że będzie skręt, łamanie jej za pomocą, wiadomo, siłownik, ale nie będzie orbitrola, tylko będzie tak, jak było to kiedyś na początku. Tu będzie rozdzielacz przykręcony z przodu, trzysekcyjne, z czego jedna sekcja będzie szła do skrętu. I tu będzie ucho, cięgiełko i wejdę. I będzie za pomocą skrętu. Przepraszam, za pomocą ruchu kierownicą, na przykład jak damy w lewo, o gdzieś w tej pozycji zaczniemy się łamać, nie? I w prawo, to w prawo. I dlaczego tak? Koszta by nie były jakieś duże, jakbym orbitrol założył, bo to jakieś tam 250-300 zł. Zaoszczędzę na tym, ale tu nie chodzi akurat w tym przypadku o oszczędności, akurat chodzi mi o wygodę, bo dla mnie lepiej jest, jak się robi coś w ciasnych pomieszczeniach, czy dużo w ogóle się kręci raz w lewo, raz w prawo, to naprawdę mi lepiej jest, jak jest na tym rozdzielaczu skręt, bo ja sobie po prostu nie męczy się człowiek, cały czas by musiał kręcić w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, a tak przytrzyma, ona się łamie fajnie. Jeszcze jak się wyczuje, to można, to znaczy mniej to szybciej, mniejszy ruch, mniej się skręci, to wolniej. To jest kwestia wyczucia, nie? Także Można dławik dać i tam później sobie to wyregulować, ale to naprawdę dla mnie to jest... Ja zacząłem w ogóle te orbitrole, bo można powiedzieć, że tam naciski, załóż orbitrol, jak to tak, to że z rozdzielacza to tak nie powinno być. No i nieraz klient też chciał orbitrol, nie? Bo mówi, jak on się tam przyzwyczai do tego, jak z ciągnika wejdzie na to, wiadomo, nie? A też było tak, że było na rozdzielaczu i chwalili. Mówi, no kwestia przyzwyczajenia, ale naprawdę mówią, że wygoda, nie? Także nie trzeba machać, kręcić i tak dalej. No też jakieś tam oszczędności są, bo 300 zł około gdzieś, nie? No ale to już w tym przypadku mi nie chodzi o ten. Wiadomo, koszta też ważne, ale ja robię na rozdzielacz, żeby... No i prostą robię, nie robię tutaj z prawej strony ten rozdzielacz, po prostu będzie tutaj wajchy będą dwie, nie? Do podnoszenia ramienia i do wysypywania, kiprowania łyżki, nie? Wychylenia, także no i będzie jedna pompa hydrauliczna od Ciapka C330 na pasek. Bardzo prostej budowy, także to będzie, pokażę koło. To koło będzie na pompie. Kupię pompę nową z kołem zębatym, ponieważ tam jest oryginalny stożek i to koło przyspawam do tego koła zębatego. Tylko punktakiem sprawdzę, jak jest miękkie, to dosyć, to nie będę wyżarzył, jak będzie twarde, to wyżarzę, żeby tam czasami nie pękało. I tu mam od skutera takie dwa koła, które będzie zamontowane na kole pasowym od tutaj wału. Też muszę tu coś, jakąś przejściówkę, adapter zrobić, żeby na pasek 17 było tutaj ładnie przykręcane to koło, nie? Także, które mi podejdzie. No, chciałbym, żeby to większe, bo wtedy nie trzeba będzie, będą szybsze obroty pompy, ale zobaczymy, które podejdzie. Także no to na temat tej. I teraz też jest jeszcze kwestia tego, że jeżeli będzie jedna pompa, bo później stosowałem dwie pompy od T25 Ruska, że jak będziemy skręcać na przykład, to nie będziemy mogli podnieść, nie? Albo jedno, albo drugie, ale to też kwestia przyzwyczajenia. I też tyle lat, że nie zrobiłem napędu hydraulicznego i tak dalej. No nie zrobiłem i nie zrobię, także dla mnie ma być łańcuch proste i tak dalej, że Po prostu raz, że koszta, a dwa, to żeby zrobić hydrauliczny napęd, to też trzeba mieć troszkę pojęcia i tak dalej. Żeby to funkcjonowało tak, jak się należy. No i biegi do przodu, do tyłu. Także ja wolę włączyć wajchą bieg, niż kręcić w koło kierownicą. Się machać. Także takie jest moje zdanie i tak ja sobie to robię. I tu mamy prosty łańcuch 3/4. Górna zębatka od bizona i tak dalej. Dolna tam 20 zębów. Tutaj jakiś krzyżaczek od kierownicy, od jakiegoś samochodu tu przerobiony i tu będzie dalej teraz biegi będą od malucha. Fajnie to mi nieprzygotowany, ale pokażę, o co chodzi. Tutaj mamy od malucha wajchę, wybierak biegów. Ten jest akurat uszkodzony, ale ja i tak przerabiam, także tutaj nie ma znaczenia, że jest uszkodzony, bo tutaj był plastik, taka tulejka jakby, jabłko, które chodziło tutaj w tej obudowie, a ja i tak nawet jak jest te czarne, czy tam białe nieraz były, to ja tak to usuwam, ten plastik i dotaczam, po prostu robię ze stali, nie? Żeby to trwalsze było. No i tutaj tulejeczka i tak dalej, tu obcinam, regulacja, fajnie, później biegi wchodzą. Bardzo mi się to podoba właśnie ten wybierak, że akurat tak jakby był stąd. Bardzo fajnie biegi wchodzą. No i ta ogólnie ładowarka jest szersza niż te, co robiłem. Tamte były gdzieś 80, 90 różnie, a ta ma 1,7 m dokładnie. 1,7 m na zewnątrz kół licząc, nie? Także kwestia opon. Opony takie, raz, że oszczędności, a dwa, jak będzie trzeba w terenie konkretnie robić, to po prostu zakładam paski klinowe, są otwory ładnie w koło, pasek, zakręcamy tą przeklą i mamy wtedy zaparcie i tak dalej. Tutaj jest trochę większe to zrobiłem, ona troszkę będzie dłuższa i szersza z tego względu, że no ja nie potrzebuję Taką 80, 90, a zrobiłem szerszą, żeby lżej mi było tutaj robić, bo żeby to upchać wszystko tam 80 czy 90, to naprawdę ciężko się to robi. A tutaj mam pole do popisu, dużo miejsca, szeroko, także tu też trochę to zwiększone jest. Przede wszystkim ten tutaj to bardzo mocno wzmocniłem, bo potrafiło tutaj pękać, nie? Także to wzmocniłem. Ale pękało, ja już tam chyba wyjaśniałem, dlaczego to pękało, bo kwestia opadania łyżki, tam ustawiałem te dławiki i tak miały być, a tam wiadomo odkręcali, żeby to szybciej, jak się puści te stuki, a tutaj na wyrywanie działa i dlatego to pękało, także tu jest dwa cełowniki, jeden w drugim, blachy, także to już jest mur beton, można powiedzieć. I tamte ładowarki były do jednej, przepraszam, do pół tony, do 500 kilo, a tą śmiało tutaj do jednej tony będzie udźwig, także ale tyle nie będzie mi aż potrzeba, ale jest przystosowane do tego. No i można powiedzieć, przykręcane mosty, też było tam dużo, można powiedzieć, kontrowersji z tym, że przyspawuję bezpośrednio, no ale zrobiłem, mam czas, po prostu zrobiłem sobie przykręcane, żeby pokazać, że potrafię. <laughs> Nie, to żart oczywiście, no ale są przykręcane. No i zwykły wał kardana. Tutaj zrobiłem kalamitki, żeby smarować i tak dalej. Tutaj ta kula jest dorobiona, to znaczy obudowa, a to jest od Kamaza, stożek. Tutaj oczywiście płaskownik, tuleja i z siłownika łożysko wahliwe. No silnik 1.6 diesel, Golf 2, motorek igła, pali na dotyk, zero dymku, równiutko chodzi. Rozrząd zmieniony, naklej, oczywiście to koło dolne zębate wstawione, żeby to było już pewne i tak dalej. Tam na poprzednich filmach jest o tym. Także <clears throat> co tutaj jeszcze mogę o niej powiedzieć? O skręcie było. Zobaczę, może zrobię samo poziomowanie. Zobaczę, jak będzie mi się chciało.
I zobaczę, co tam jeszcze wymyślę po drodze, jak będzie. To już kwestia, czy będzie mi się chciało, ale mi tam ogólnie nie jest potrzebny. Tam kwestia przyzwyczajenia z tym samopoziomowaniem. Tu nikt nikogo na robocie nie będzie gonił, żeby to robić Bóg wie jak szybko i tak dalej. Także koła będą tak już oryginalnie odwrócone. Także tutaj jest na stożku też, tutaj z dwóch stron felga jest przystosowana, że można, to znaczy nieświadomie to zrobili kiedyś w fabryce, że można odwrócić felgę i ładnie pasuje. Nie trzeba nic przerabiać, tylko nawiercić tutaj te stożki zrobić, nie? Żeby ładnie się trzymało i także jest szersza, lżej mi się robi. Także tu będzie zbiornik hydrauliczny. Jeden. Hamulce, pompka od jakiegoś osobowego mam, aluminiową chyba. Sprzęgło, gaz, hamulec. Prosta jak budowa cepa. Już prościej się zrobić mini ładowarki nie da. Także wiadomo, jedni wolą hydrauliczną, drudzy mechaniczną. Także ja jestem tyle lat je robię i po prostu mechaniczna i koniec. Dla mnie. To jest moje zdanie. Także <clears throat> co tutaj, jeżeli jakieś pytania macie, to śmiało pytać w komentarzu, czy tam zadzwonić można. Oczywiście mechanizm różnicowy zaspawany, tam jest na filmach poprzednich. No, chłodnica będzie też założona chyba od Audi czy Vento, już teraz nie pamiętam, jaką ja tam zamawiałem, od czego. No, także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. A troll przyjdzie też na niego pora. W międzyczasie sobie coś tam będę robił w ramach hobby i relaksu. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.